Zaczęło się bardzo niedobrze. Jako mały chłopak szybko straciłem szczęśliwy dom. Nie miałem okazji nawet doświadczyć wielu jasnych dni w moim życiu. Małżeństwo moich rodziców się nie udało. Rodzice się szybko i to gwałtownie z hukiem rozeszli. Ja zostałem sam, wychowywany przez mojego tata. Tak zadecydował sąd. Mieszkałem wtedy w kilkunastotysięcznym miasteczku i rozwody wtedy nie były tak popularne. Dlatego od dziecka czułem się inny. Czułem się niedostosowany. Ja czułem, że świat nie pasuje do mnie i ja jestem niedopasowany do świata. Wszedłem w złe towarzystwo. Zacząłem wagarować, zacząłem się upijać. Z czasem zacząłem, szybko, bo już w czasie podstawówki, narkotyzować. Marihuana, amfetamina, LSD. Coraz bardziej odpływałem w stronę ulicy, coraz więcej czasu spędzałem gdzieś w jakichś takich pustych miejscach, strychach, piwnicach, kanałach. Tam się zaszywałem sam albo ze znajomymi i tam odlatywaliśmy, uciekaliśmy. Zbuntowałem się, zerwałem normalne kontakty, odrzuciłem od siebie Kościół, odrzuciłem od siebie Boga, nie byli mi po prostu potrzebni. Pustka, która powstała, kiedy ja odżegnałem się od Kościoła, starałem się ją zapełnić. W jaki sposób? Wpadłem na wiele lat w różnego rodzaju zaangażowania w sekty, w medytacje dalekowschodnie i to miało mi zagwarantować rozwój duchowy, miało mi poszerzyć świadomość, miało mi zagwarantować jakieś moce. To było dla mnie ważne, bo ja czułem się bardzo bezwartościowy, bardzo mały. Czułem się coraz gorzej w tym wszystkim. Bez nadziei, bez jakiejkolwiek myśli o tym, że może się stać coś dobrego. A jednak Pan Bóg myślał inaczej. Rozpocząłem studia, przeniosłem się do nowego miasta, większego miasta. Siłą rzeczy zmieniło się moje otoczenie, zerwałem kontakt z towarzystwem. Tak, no dalej zażywałem narkotyki, dalej się upijałem, dalej wchodziłem w jakieś krótkie związki z dziewczynami, ale nie miałem jakichś trwałych przyjaźni. I tutaj jest taki uśmiech Pana Boga, bo wśród wielu znajomych, których wtedy poznałem, poznałem też chłopaka z mojego roku, który okazał się świadkiem Chrystusa w moim życiu.
On był takim świadkiem Boga, bardzo nienachalnym, bardzo cichym, ale przyznawał się do tych relacji z Kościołem. To zburzyło mój obraz Kościoła, mój negatywny obraz Kościoła. Będąc w Krakowie, chciałem odwiedzić taki stary, istniejący do dzisiaj już przez setki lat klasztor benedyktynów tynieckich. I tam poprosiłem na rozmowę jednego z mnichów. Mnich mnie wysłuchał. W trakcie tej naszej rozmowy zacząłem odczuwać wewnętrzny brud siebie, czułem się brudny. Chłopak, który wygląda frikowo, chłopak, który ma dreadlocki na głowie, który jest okolczykowany, jest bardzo życzliwie podejmowany przez mnicha w starym benedyktyńskim opactwie, prosi o spowiedź. On poszedł, przebrał się, wziął albę, zeszliśmy do klasztornej piwnicy i tam pierwszy raz po wielu latach wyspowiadałem się szczerze, bo miałem za sobą spowiedzi co najwyżej świętokradcze. Ja dostaję za pokutę przeczytanie fragmentu Ewangelii. Słowo Boże, które czytam, pada głęboko w mój umysł i w moje serce. To jest słowo, które mówi o Bogu jako światłości. Chrystus przedstawia się jako światłość. Mówi, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światło życia. I tak się stało. To światło, którym jest Chrystus, rozbłysło wtedy w moim sercu, prowadząc mnie w zupełnie nowym kierunku. I zaczyna się proces wychodzenia z ciemności, z mroków. Wróciłem do Torunia i miałem takie rozbudzone nowe pragnienia. Byłem duchowym analfabetą. I Pan Bóg wyciągnął do mnie dłoń po raz kolejny. Zobaczyłem ogłoszenie o tym, że jest organizowany cykl takich 10-tygodniowych spotkań, które były nazwane Seminarium Odnowy Życia w Duchu Świętym. I to jest niesamowita przygoda, kiedy ja poznaję Boga, który jest bliski, który kochał mnie, kocha i nigdy tej miłości nie odwołał. Boga, który nie jest już tylko teorią, ale który rzeczywiście konkretnie przebacza moje grzechy i mówi do mnie, że jestem mu drogi w jego oczach, że takim cennym. Więc dla mnie, który zawsze miałem problem z poczuciem własnej wartości, usłyszeć na modlitwie, że jest się cennym, że jest się kochanym w oczach Bożych, było niesamowitym doświadczeniem.
Bo nie wydawało mi się, że mając za sobą taką przeszłość garbatą, taki bagaż doświadczeń, rozwód rodziców, przeszłość narkotykową, bardzo grzeszną własną przeszłość, że mogę zbudować jakiś trwały związek i umieć żyć normalnie. A tutaj okazuje się, że Pan Bóg uzdalnia mnie, uzdrawiając moje serce, uzdalnia mnie do nawiązywania zwyczajnych relacji, daje wspaniałą kobietę, stawia na drodze mojego życia, z którą wchodzę w związek małżeński, szczęśliwy związek małżeński, który trwał już kilkanaście lat. Pan Bóg cudownie odmienił moje życie i cudownie może odmienić Twoje życie. Zapraszam Cię na spotkania dla młodych. YOLO!